Zresztą pewnie Wam się wyświetlają gdzieś tam w tle te zdjęcia, jak to wyglądało. Moim zdaniem trochę odmodniało i mimo tego, że na funkcjonalności, o czym za chwilę, mocno nie zyskało, to jednakowoż dodanie tego radia tutaj do konsoli środkowej te kilka lat przynajmniej w teorii temu samochodowi zabrało. To, co było dla mnie ważne, i to też powiem jako trochę taką luźną dygresję, to ja jeżdżąc kiedyś bardzo dużo w godzinach wieczornych i nocnych, przeszkadzało mi, że gdy było radio Sony z osobnym panelem klimatyzacji, one miały podświetlenia tych ekranów zrobione na czerwono, natomiast konsola tutaj za moimi zegarami, czyli konkretnie Converse Plus, no ma już trochę nowocześniejsze, bo białe podświetlenie zegarów i to powodowało trochę taką swego rodzaju niespójność, kiedy tu mamy bardzo fajnie i nowocześnie, podkreślę, jak na tamte lata wyglądające zegary, a jednocześnie dosyć analogiczne i archaiczne, przede wszystkim czerwone podświetlenie w tej konsoli środkowej. Na pewno znajdą się osoby, którym się to podoba, mi osobiście to nie odpowiadało, więc teraz, kiedy mamy Conversa i NX-a, to powoduje jakby jednolite spojrzenie na czarne tło w Conversie, czarne tło w NX-ie, no i widać to.